No cześć, czołem, kluski z rosołem. Pamiętacie, jak Paulina, która wygrała <laughs> pierwsze miejsce w grudniu, później tam drapałam za te 40 zł odcinek, no to wydrapałam 15 zł i się skontaktowałam z Pauliną i wybrała teraz za te 15 zł szybka kasa razy 5, no to dycha, krzyżówka i pensja z numerami 64 i 72, więc to jest dla pana... Co jest, Monika? No drapane, drapane. <laughs> Dla Pauliny zaraz ktoś napisze, a matko, lepiej, żebyś nic nie mówiła, a właśnie, że będę. <laughs> Ale to jest dla pana, to jest dla Pauliny drapane. Natomiast ode mnie będą super linie z numerem 28, żebyście tak szybko ode mnie nie uciekli, żebyście nie stwierdzili, ojejku, za krótko gadasz. Nikt tak nie napisał. Lecimy. Ale na sam początek, Paulina, serduszek moc dla ciebie. A co? Może teraz też coś takiego wydrapiemy, że będzie kolejny odcinek na kolejny odcinek. 12, 17. Albo napisy. Uuu, mamy 17. Ładnie. No napis 1, 19, 26, 24 i 33. Dobra, a ile mamy mnożyć? 2? 2 złote. O, by było więcej, bo inaczej, <laughs> co zrobić za 2 złote? Dobra, czekajcie, lubię tą krzyżówkę. Wydrapmy teraz losy. Znaczy wykreślimy. Czekajcie, szukam mojego mazaka. Byłeś tu, gdzie odeszłeś? Odszedłeś, żartowałam, nie odeszłeś się mówi, tylko odszedłeś. Mam, lecimy. Kostki. Widać? Oj, dobra, jeszcze raz. Kostki. Są tu. Wór, jest wór. Siódemki brak. Idź pan. Nie, to nie. O, serduszko, czyli mamy kolejne 2 złote. I korona królów nie mamy. To było, czyli kolejne 2 złote. 4 złote. Już trzeba myśleć, co można dalej. Jeżeli coś będzie, coś się wymyśli. Ha, ha, ha. Będziemy ciągnąć te odcinki. Korona, korona. Koniczyna, ale wyblakło. Patrzcie się, pani się kończyła ta farba. Sorry, za trzęsawicę. Uuu, dolars. Siódemka, pewnie po co i to pewnie po co. Więc co? Ten pusty. Dalej. No, no, Paulina. No, no, no. Tu nie ma, monety nie ma. Dolars jest. Zbliżamy się do 10 zł, a nie. Diamentowe lowe i podkowa. Wszystko w swoją stronę. Pewnie pusty los, ale jakby było ładnie, jakby tutaj tylko to dali, nie? Zamiast tego by była stuwa. To byłby rekord losu, naprawdę. No to lecimy na Szczecin. Bimbały, wiśnie, bimbał. Tego nie ma. To jest, o, ale widzę, że nie. I, aha, tego nie ma. Już miałam drapnąć coś innego, ale tego nie ma. I kolejny los pusty. No to dobra, ostatni. Ostatni moneta, moneta jest. Gdzie ty, dolarsie, jesteś? Świni brak, korony brak i to jest, ale to nam nic nie daje. Uuu, coś te losy się popsuły. Uhuhu, to powiem wam, że mamy 4 złote i 4 losy puste i teraz krzyżówę.
A później to ode mnie ten, jak on to się nazywa? Superlinię. Futbol, futbol, futbol. Lecimy. H zaczynamy. Coś to nieładnie. Nawet Jozuecha nie ma. Dobra, a tak serio to nie widzę. I co mi z tego? Idea jest taka, że fajnie by było, żeby coś tu było. Mim. Znajdzie się. N. N, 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 N. Tu, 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 tu. Nota. R, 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 R. No nawet Ewę mamy, ale w Ewie nie ma nic. Znaczy nie ma R, nie? R, R, R. Grom z jasnego nieba. Co tu wydrapiemy? Dobra, nic nie widzę więcej. R. Pewnie się znajdzie. Beocja? Może emocja? Żart. J. Jozue doczekał się swojej literki. I lecimy. C. Uda się ta krzyżówka, czy się nie uda? C, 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 C. Serio, później muszę sprawdzić, co to jest Beocja. Pewnie słyszałam, pewnie kojarzę, ale na ten moment nie. O, witaj Ewo. Wszystkie Ewy pozdrawiam. M. Mim, pierwsze. Oby nie ostatnie. M. Grom. Dobra, czekajcie, bo nie będziecie widzieli litery. F. To dlatego futbolu dali. Haha. Dalej. S. Jak skała, ale nie. Dobra. Jest, nie, jeszcze tu. Co mamy dalej? A, lubię, szanuję, szczególnie jak coś da. Naprawdę, ja mam nadzieję, że coś da, no bo jak tutaj pomnożyć 4 ziko? No nie ma takiej możliwości. Przynajmniej ja nie bardzo kojarzę, co można. Przecież się nie da zbudować odcinka chyba. O! Za to. O. O, dobra, jeszcze jest jedno w Leopoldzie. B. Dobra. Chyba tyle. Y. Y, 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 Y. Nie widzę. L. O ludzie. O ludzie. Tu, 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 tu. O, czekajcie, a znalazłam. A co ty tak się tak kryjesz tu? Może E dajcie. Ojeju, ale żeście walnęli. Niczym zmora.
Z. Z, Z, Z. Dobra, K by się zgrało. K, P, E. A dalej? U. No i co? Nie uda się to. No, nie ma takiej możliwości. Ajajajajajajajaj. Szkoda. Szkoda. Pum, pum, pum. Lećmy z tymi dodatkowymi jakby liniami ode mnie. 28. Może one coś podniosą i się zbuduje odcinek, bo tak za 4 zł to ja nie wiem. Nie miałabym pomysłu, żeby coś podpowiedzieć Paulinie. Gdzie to jest? Tu. Słońce i słoń. No! Przynajmniej na S. Słoń. O, jeszcze jeden mi tu gdzieś uciekł. Taki mały, niewidoczny. I słoń, ale... O, jeszcze jeden słoń. Słoniem zarzucili, ale... Piłka, sakwa. Piłka. Sakwa, piłka. O, ładnie, to jeszcze tęczę. Tak, pogderać muszę, bo inaczej się uduszę. Piłka. Sakwa. Sakwa jest niedaleko słonia. Pewnie nosi ją ze sobą. Znaczy słoń tą sakwę oczywiście, rozumiecie, nie? No i co dalej mamy? Wiatrak i podkowa. Wiatrak. Podkowa. I wiatrak obok siebie. No jak ładnie. Nie rozstają się. Moneta i okularsy. No nie wiem. Nie widziałam. Zaiste. Jednak są. Ale okularsy raz. Okej. Gwiazda. Motyl. O, motyla noga. Czy coś tu będzie z tego? Tu, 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 tu. Gwiazda. Dobra, ślepo widzę, nic nie widzę. Lecimy dalej. Diament i rower. Rower. Będzie coś, czy nie? To ja za cholipki nie wiem. Rower, ale czy diament gdzieś jest? Rower. Rower. Nie. Nie, nie, nie. Serce, kwiat. Tego kwiata pół świata. Kwiat. Gdzieś było serducho. Wy widzicie to? Widzicie. Dobra, kwiat. Serce. O, kwiatek jest tu. I to by było wszystko. Czapka i cytryna. Witajcie, czapki. I tu. I cytryna. O, i czapka. Dobra, bo kończą nam się symbole. <laughs> Balony i kości. Balony i kości. Pamiętacie, jak nieraz to te właśnie ta szybka kasa coś dawała, te losy nawet coś dawały, nie? A teraz to jakieś takie oporne. Ani jednej kostki? Ojeju. Kończą się symbole. Jak słowo daje parasol i korona. Dobra, korona, parasol, jak jesteśmy przy końcu.
Parasol. Ostatnie. Ptak. Bieguśkiem ptaka zrobimy. Skrzydłem w głowę, w oko dostałam. No i popcorn, którego nie ma. Uuu, pusto. TLR. Powiem Wam, oddalę Was trochę. Powiem Wam, że odcinek udał się jak ja rodzicom. Czyli tak, było, no super linie to ode mnie, no to ale no niestety też nic nie dały. No brzydkie, brzydkie jesteście ostatnio. Znaczy ogólnie jesteście nie za rewelacyjne, ale jednak no. Krzyżówkę i gdzie to jest? Tu. Szybka kasa, 4 losy i krzyżówka to się nie spisało. Będę płakać, bo krzyżówkę też lubię i miałam nadzieję, że coś odda więcej niż 4 ziko. 4 złote. <laughs> Powiem Wam, że z 40 na 15 i taka równie pochyła. Paulina, weź mi powiedz, no co my teraz z tym robimy? Bo myślałam, że jak będzie coś więcej, to po prostu będziemy ciągnąć dalej te odcinki. A teraz za 4 złote? No to co, dwie pensje? Co to za odcinek? Słabizna. Dobra, ja się i tak z Pauliną skontaktuję. I tak dla ciebie, i tak serduszka. Chciała Paulina, żeby było ładnie, nie? Żeby ładnie wyszło, no. A wyszło jak zawsze, jak tak, wiecie co, tak po lottowemu. Czyli no, ubogo. Czyli tak standardowo po lottowemu. Serduszko dla Pauliny. Ja Wam dziękuję za dzisiaj, za komentarze, subskrypcje i polubienia. I życzę Wam pięknego wieczoru. Trzymajcie się. Do miłego. Pa, pa. A serduszek jeszcze dla Was mocno. Pa.